Cześć, Domciu. Cześć. Nie ma żadnego live'a, to jest fake. Nie, tu nie ma. Musimy coś sprawdzić. Cześć X Y Z. Kurde, <laughs> nudziłeś się czy co, <laughs> że jesteś? Dobra, Mąszeń, właź na tego live'a. O, jest Mąszeń. Dokładnie, tu to jest, to jest e, czat na żywo. To jest testowy. No, no scam. Eee, Bażin, tak, tak, dobra. Mąszeń, teraz najedź na obojętnie kogo i powiedz mi, co tam masz, kurde. Teraz masz? O cholera, czekaj, jeszcze, jeszcze tylko się upewnimy. Yy, Mateusz Madmań, najedź na obojętnie którego użytkownika na czacie na żywo prawym klawiszem i zobacz, czy masz taką opcję jak ukryj użytkownika na tym kanale. Mhm. <clears throat> No zajebiście, ale to wcześniej tego nie miałeś, tak? Okej, dałeś mi screena, super, ale to wcześniej nie miałeś tej opcji. Aha, Mateusz, na telefonie jesteś, okej.
Cześć Bartusz Koszewski, okej. Więc Zdenek są dwie opcje. Albo to ja niechcący na ostatnim live'ie cię kliknąłem. Albo jest tylko jeden podejrzany. A to jest tylko tak tutaj wrzucone ta, ta koparka, żebyście się nie nudzili w czasie, kiedy my tu będziemy z Moonshine'em coś sprawdzać. A. Hmm. Hmm. No ale... Cześć Damian Wulpian. Nie, nie ma live'a żadnego, nie ma live'a. My tutaj, po, poważna afera jest, my tutaj testujemy, że tak powiem. A, dobra, cicho. Moonshine, to ty masz sklerozę. Moonshine, ty masz sklerozę. Mateusz mi przysłał screena, że już wcześniej miałeś tą opcję. Co? <laughs> Co podejrzana? No w cenie złomu. Czekaj, no nie no, szesnaście ton to trochę drogo chcę jak w cenie złomu, bo to teraz tona chodzi poniżej tysiąca. Silnik pali, ale ma problem z paliwem, hydraulika mocna, opony flaki, ogólnie zmęczony, stoi od dwóch lat. No to no... No to panie, jak to jest szesnastotonówka, to szesnaście tysięcy max. Nie, to słuchajcie, to, to dobra, to my sobie z Zdenek pogadamy. Ja zrobię, że tak powiem, rozpoznanie i de facto moderatorzy nie mogą sprzedać bana, jeśli chodzi o komentarze pod kanałem. To musiał ktoś zrobić, że tak powiem, na live'ie. Nie, czy Zdenek podejrzenia fałszywe.
O, mówisz, że tego nie miałeś? Może. A, będę musiał ci znowuż uprawnienia zmienić, kurde, żebyś to sprawdził. Czekaj, może teraz to mogę? O Jezu, nie to. Poczekaj, może na chwilę cię usunę jako moda. Dobra, teraz sprawdzaj. No właśnie, na to wygląda, że chyba działa. Jak się da na czacie. Jak się ukryje. Nie, nie wyciszy na krótko, tylko jak się ukryje, bo, bo jest ukryj na tym kanale. Ukryj użytkownika na tym kanale. Jeszcze raz wejdę na WhatsAppa. Tak, no, no ten Matman ma jak byk. Ukryj użytkownika na tym kanale i to z telefonu. Nie, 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 nie. Przemo osiemdziesiąt trzy, nie, nie. Jest aferka i sprawdzamy, jak do tego doszło. Czy, czyste techniczne sprawy. Nie wszystko będzie po staremu. Cześć, Damian F. Okazja jest taka, że nasz drogi Zdenek dostał bana u mnie na kanale i nie wiem, kto to zrobił. Czy, czy ja miałem jakąś pomroczność jasną, czy coś. <clears throat> Jak do tego doszło? Już myślałem, że miałem włamanie na konto, ale ja mam dwuetapową weryfikację i nikt nie ma dostępu do moich urządzeń poza mną, więc ża- żadnego logowania podejrzanego nie było, żadnego włamu nie było. Prawdopodobnie albo, no właśnie próbujemy ustalić, jak do tego doszło. Eee, ale jaki kodeks karny? Coś więcej powiedz, Y Z, bo ja jestem nie na bieżąco.
No nie, Mąszań, ja już ci klucz zabrałem na dwie czy trzy sekundy, a teraz znowu już jesteś zwykłym moderatorem. Dalej sprawdzaj, czy masz opcję ukryj na kanale. Cześć, Cześć Andrzej Karpowicz. A, o auto chodzi, okej, dobra. Ale to ile, jak się przekroczy o trzydzieści, nie? Czy coś tam? A nie, zachlanie. Masz dalej? No widzisz, Mąszań, a w tej chwili jesteś zwykłym moderatorem, nie zarządzającym. O, ale ja bym tutaj od razu nikogo nie podejrzewał, to chyba ja. A, powyżej półtora promila to zabiorą auto, okej. No tak, no wiecie, to jest, to jest bardzo kontrowersyjna sprawa, bo... Mm, a co jak jest współwłaściciel auta? No to jest własność prywatna, nie? To wiecie, o co chodzi, to jest... Yy, dobra, nawet nie chcę się teraz nad tym rozwodzić, bo ja tu inne problemy mam na głowie i chcieliśmy to sprawdzić. Co, Zdenkowi? Dobra, dawaj. Dawaj bana Zdenkowi, zobaczymy, co się stanie. Ciek- o, ciekawe, czy będę w stanie wyświetlić tą wiadomość. Yy. Aha, tak to wygląda. Jaki znowuż Uber pies? Cześć Maciej, cześć Macieju. Dobra, teraz ja muszę coś sprawdzić. Holender, to nie tu, to nie tu. Momento. Treści na żywo.
Śliwka Nałęczowska inspiruje wszystkie zmysły.
<laughs> Jest. <laughs> Gdzie, co to jest?
Śliwka Nałęczowska inspiruje wszystkie zmysły.
Jaka znowu śliwka? <laughs> Jest. <laughs> Gdzie, co to jest?
Śliwka Nałęczowska inspiruje wszystkie zmysły.
Czemu ja siebie słyszę teraz? Jaka znowu śliwka? Aha, bo na żywo leci. Dobra, dobra, o, dobra, dobra, najświeższy czas.
Jest.
Dobra, widzisz? Jest Zdeneczek. Czyli to tak działa. A czekaj, muszę coś sprawdzić, bo ja mogę przywrócić tutaj. A nie, ktoś przywrócił. Kto przywrócił Zdenka? A, teraz odbanowałeś? To czekaj, muszę odświeżyć. Eee... O Jezu, treści. Na żywo niepo, niepotrzebnie ten tu. Weźmiemy starego. Działa. Czyli to tylko działa na live'ach. No, czyli to działa na live'ach. Dobra, pany. O, a ten drogi. Tu se koparki pooglądajcie. <laughs> A my tutaj załatwimy to. Czekaj. No, trzeba Zdenka zawołać. A jest Zdenek. No, jest, jest Zdenek.
<laughs> O, w mordę. No wiem, że jest. Ja dzisiaj zadzwonię, się zapytam, bo mi powie wprost, no. Yy, natomiast jest taka opcja, że yy, mogłem niechcący to ja zrobić. Na takiej zasadzie, że no teraz nie jestem w stanie wam tego pokazać, chociaż... Nie, uda mi się to jakoś pokazać. Czekajcie. Zrobię to tak. Okej. Będziecie mieli lekcję prowadzenia live'a. O. Dobra. To jest drugie okno. Zaraz poczekam, aż się wyświetli. <clears throat> To jest drugie okno, na którym ja to okno zawsze minimalizuję i mam podgląd na TopChat. Ja je robię tak. I tu z boku sobie widzę, co tam się na czacie na żywo, czy tam na TopChacie dzieje. Teraz tu otworzyłem. I, i teraz tak. Jeżeli ktoś z, z Was wrzuci jakiegoś linka albo napisze nazwę, którą ja chcę sprawdzić w wyszukiwarce, to muszę najechać na tą treść i zaznaczyć. A czasami mi się niechcący kliknie i na przykład kliknę o i wychodzi mi lista. Przypnij wiadomość, zgłoś, usuń, tymczasowo wycisz użytkownika, ukryj użytkownika na tym kanale, dodaj jako, jako moderatora, no bo ja jako administrator mogę dodać jako moderatora. I nie ma jak z tego wyjść, trzeba kliknąć gdzieś indziej. W puste pole. I mogło mi się niechcący, bo mi się czasami zdarzy, kliknąć i jeżeli wycofywałem myszkę, mogłem niechcący... Tak, tak się zastanawiam, bo ja nie pamiętam tego. Nie wiem, kiedy zniknęły dokładnie komentarze z Denka. Dzisiaj mi Mateusz zwrócił uwagę, że go nie ma. A nikt się wcześniej nie kapnął. No właśnie. Ale właśnie, czekaj, czekaj. Ale coś tu kurde nie gra, bo ty na ostatnim live'ie tak wcześnie poszedłeś spać.
No. Czyli na live ci nie mogłem tego bana dać, bo, bo byłeś widoczny. Bo to na ostatnim live tak wcześnie poszedłeś spać, nie, Zdenek? Hmm, no tak, Monszaj. Znaczy ja mam nie cztery K, a dwa K chyba ten monitor. <laughs> Macieju, drogi, ty tu byłeś jednym z podejrzanych, bo jesteś e, najwyższym szeryfem tutaj na, na tym, e, jak wśród moderatorów, ale okazało się, że zwykli moderatorzy też mogą. No chyba na ostatnim to musiało nastąpić, ale jak to się stało, jak to się stanęło, to ja nie wiem, bo y, moderatorzy nie mogą na komentarzach nikogo ukryć. Znaczy jak są komentarze pod filmami, bo sprawdzałem z Monshinem. Podniosłem mu uprawnienia nawet. Podniosłem uprawnienia Monshine'owi i yy, i Monshine nadal nie mógł, yy, mógł usunąć komentarz, ale nie mógł go, yy, nie mógł ukryć użytkownika. Mógł tylko usunąć albo zgłosić. Nie, tego live'a nie będziemy zapisywać. Eee, a to było co innego, Macieju, to było ten, takie czasowe, tak? Wycisz na ileś czasu, czekaj, jak to jest. Tymczasowo, no tymczasowo. Cześć, majster. Dobra, pany. Dobra, podejrzewam, że to ja, ja musiałem jakoś zrobić, ale jak to za cholerę nie wiem. A, jest jeszcze jedna opcja. Dobra, ja zmykam. Dobra, kończymy ten. Nie, nie, bo tu tylko zamieszanie wprowadzam. Wszyscy myślą, że będzie impreza. <laughs> A tu nie ma żadnej imprezy.
Wyjaśniło się, dobra. Ale byłem w szoku, jak zobaczyłem Zdenka w zbanowanych. Dobra, pany, kończę. Nie ma, ko- koniec tej imprezy dzisiaj. <laughs> Bo cię zaraz znowuż zbanuję, ty. No. Hmm. Dobra, kończę transmisję, na razie. Nie, nie, zły trollu, nie, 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 nie ma, nie ma żadnego live'a, nie ma, przepraszam cię bardzo, musimy kończyć. Sprawdzaliśmy tutaj sprawy techniczne. Dobra, trzymajcie się, hej.